Poszło. Możemy sobie usiąść. Świeca marszczy się jak nos. Z każdej strony kapie wosk. Cienie tłoczą się co krok. Już w pokoju straszny tłok. Cienie tu i cienie tam. Pewnie przyszły wróżyć nam. Już się pchają na firanki. Dzieci wcale tego nie chcą słuchać. Oni chcą się bawić. One chcą się bawić. Ale zanim będziemy się bawić, to się nauczymy czarować. Lubicie czarować? No to wstajemy wszyscy. Pani Beatka pokazuje, a ja mówię. A wy pokazujecie za panią Beatką. Czary, mary, czary, mary. Kółeczka robimy. Czary, mary, czary, mary, czary, mary. Hu! Rączki do przodu wyciągamy. Palce rozcapierzone, rozłożone. Powtórzymy to jeszcze raz. Czary, mary, czary, mary, czary, czary, mary, czary, mary, czary, mary, hu! Hokus pokus, hokus pokus. Hokus pokus, hokus pokus. Nie słyszę was głośniej. Abracadabra, abracadabra.